Prace na całego, Intercity w drodze. <laughs> I praca leci dalej. Remont Opola Głównego nad pełną parą. Tutaj akcja na tej stronie. Prace wrą. A tu działania na drugiej stronie.
Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Wymiana torowiska na całym Opolu. Kibelek. A tu odjeżdża.
Pociąg region
Tutaj słoneczko wali. Kibelek stoi. Tutaj szynobus. I wjeżdża kibel z Gliwic. Wjeżdża kibel z Gliwic.
Wjechał kierownik Gliwic. Dzisiaj ten pociąg jest odwołany, nie pojedzie. Kierunek Zawadzkie, jest postawiona zastępcza komunikacja autobusowa. To ten co tu będzie stał dzisiaj. Tutaj mamy bocznicę techniczną. Fajna pogoda. Fajny jest ten puch śnieżny. To są dwa kibelki na bocznicy. A tam pełno wagonów towarowych, ale to z daleka nie będzie widać, bo akurat tam słońce daje. A tutaj mamy fajną bocznicę techniczną. Budynek dworca głównego, Opole Główne. I tam jest wyjście na ulicę.
Pociąg Regio ze stacji Nysa wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Pociąg Regio ze stacji Nysa wjedzie na tor ósmy przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg kończy bieg. Uwaga podróżni, pociąg Regio ze stacji Zawadzkie, planowy odjazd o godzinie 7:32 w dniu dzisiejszym został odwołany. Pociąg Regio ze stacji Zawadzkie, planowy odjazd o godzinie 7:32 w dniu dzisiejszym został odwołany. Przewóz podróżnych realizowany będzie zastępczą komunikacją autobusową na podstawie ważnego biletu kolejowego. Autobus komunikacji zastępczej stoi przy ulicy Armii Krajowej przy wiadukcie.